Cześć, dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Szybki Farmer, no a to jest Polskie Gospodarstwo, oczywiście na mapce Osada, to już chyba nie trzeba mówić po prostu, co to jest, no bo skoro jest poniedziałkowy odcinek, no to jest Polskie Gospodarstwo, tak jeżeli widzicie Władimirca, no to też wiecie, że jest to Polskie Gospodarstwo, no i jeżeli widzicie tą, nie wiem, złotówki, no dobra, nieważne, to jest Polskie Gospodarstwo. No i dzisiaj mam zamiar zrobić tutaj sobie siew. Będę to robił tym oto Władimircem, Władimirec T25, jeżeli dobrze pamiętam. No razem z moim siewnikiem, który to jest marka, wiecie co, chyba Agromet, ale nie jestem pewien. Przekonamy się po prostu. Jeszcze tak chciałem powiedzieć, no tak, swoją drogą jakby to w ogóle nie dotyczy jakby tej serii. Znaczy może i trochę dotyczy, ale ostatnio tak sobie gdzieś tam jechałem w aucie i tak sobie myślałem o tym polskim gospodarstwie, że co tu można zrobić i tak dalej. To zauważyłem taką rzecz, znaczy jakby ja nie patrzyłem na to gospodarstwo, jakby nie było mnie przed komputerem ani przed telefonem, ale zauważyłem, że kurczę, ten Władimirec jest bardzo podobny do... Nie wiem, czy oglądaliście bajkę Samoloty, to było albo w pierwszej, albo w drugiej części, no ale w tej bajce Samoloty były, jakby wszystko to były pojazdy, jakieś tam zwierzęta to też były pojazdy i ten ciągniczek bardzo mi przypomina takiego jelenia, <laughs> który tam był. Znaczy ogólnie jelenie, jakie tam były. To było właśnie takie śmieszne ciągniczki. No i Władimirec jest takim wąskim, no takim śmiesznym ciągniczkiem trochę. No dobra, ale teraz już nie będziemy przedłużać. Oczywiście zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli nie chcecie przegapić więcej filmów na moim kanale. No a ja rozpoczynam pracę polowe timelapse.